Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cywilizację 4. Ja jestem Julius Vandelf i będę waszym gospodarzem. Przed chwileczką wybudowaliśmy sobie robotnika, znaczy skierowaliśmy robotnika w okolicy miasta Lagasz, by budował domek. Domki poprawiają naszą gospodarkę, nasz przychód z handlu, który <laughs> przekłada się bezpośrednio na nasze fundusze. Proszę, jak nam pokazuje minister finansów, do skarbca wpływa nam więcej, ponieważ no, opodatkowanie, czyli ogólnie handel, tak, jest, znaczy inaczej, opodatkowanie to jest 20% tego całego budżetu naszego w handlu, to jest opodatkowanie, a reszta idzie albo na kulturę, albo na naukę, nie? I w tym przypadku 80% idzie budżetu na naukę, bo nasze państwo widać jest państwem pozytywnym, nie pozytywistycznym, tylko tak pierdolę, tylko no, jak to się mówi? Państwem postępowym, progresywnym, dokładnie. Przejdźmy do następnej tury. Zostało 10 tur do wynalezienia kalendarza. Mamy rok 250 250 naszej ery, a cywilizacja sumeryjska jeszcze nie opracowała kalendarza. No, a tak to w tej grze wygląda. Szykujemy się powoli do wojny z Kartaginą. Chciałbym też tutaj założyć miasto. Poświęcić w sumie. A czemu nie? Mogę jedną tą poświęcić, jedno pole z drzewami. Tak to i tak się to będzie rozrastało. Więc nie ma co. Tak swoją drogą. Właśnie, ile ci zajmie produkcja jednego osadnika? 28 tur, co?
Katapulta, a tutaj 13. Dobra. To macie zadanie bojowe po wybudowaniu wszystkich katapult. Idziecie na ten osadnika. No a tutaj ładnie nam się domek wybudował. Proszę bardzo. Dżunglę ścinamy. Dżungla to w tej grze jest samo zło, ponieważ ona nie daje nic, a jeszcze dodatkowo jeżeli pracownicy, znaczy jeżeli miasto wyznaczy ludzi do pracy na polu z dżunglą, to dodatkowy jest minus do no Jezus, do niezdrowotności, tak, do chorowitości, tak, do zanieczyszczeń.
Anam Nungal.
Jak to się ładnie w pierwszych cywilizacjach mówiło. W ogóle powiem szczerze, że grałem sobie ostatnio w pierwszą cywilizację, tą pierwszą z 91 roku i kurde, gra się naprawdę dalej przyjemnie. Zwłaszcza, że biorąc pod uwagę, jakie archaizmy tam są stosowane, wyobraźcie sobie na przykład, że mamy maszynerię, tak swoją drogą. Tak, dobrze. Wyobraźcie sobie, że na przykład w cywilizacji 1 i 2 nie było kultury.
Anam Nungal.
I granice państw były tak naprawdę granicami miast, czyli jeżeli posiadało się miasto, to raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa pola w tą i w tą stronę, w lewo i w prawo, czy tam w dół i w lewo i do góry i czy tam... Znaczy inaczej. Dwa pola we wszystkich kierunkach geograficznych, na wschód i zachód, to były pola, które były granicami naszego państwa i się budowało miasta tak, żeby były przylegały jak najbliżej siebie i były najbardziej efektowne.
Anam Nungal.
Też na przykład było coś takiego, że była irygacja. Dzisiaj, teraz w czwórce, nie? W cywilizacji 4, do irygacji potrzebna jest specjalna technologia, która... Co ty tu robisz? O, jesteś tylko scoutem, dobrze. Potrzebna była specjalna technologia tutaj jest potrzebna, a w cywilizacji tej pierwszej nie, właśnie. Okej.
Dobra, my więcej tutaj nic nie zrobimy już. Patrzę tylko. To chodźmy tutaj. Nie, tutaj są już watermille. Wszędzie są watermille. Tylko możliwe to jest. No, dobra. Wracając.
For everything there is a season and a time for every purpose under heaven.
No proszę, mamy scentrowaną mapę świata. Super. Okej, co ja chcę teraz? Filozofia. Muzyka. Inżynieria w sumie. Kurde, tak patrzę, bo myśmy pominęli trochę technologii. A służba cywilna? O, to się przyda. Dobra. Bo tak właśnie służba cywilna to jest ta technologia, o której wam mówiłem, która pozwala na budowę irygacji. W sensie, jeżeli mamy tutaj, to możemy zirygować ją na następnym polu przyległym. W cywilizacji jedynce było już nieco to inaczej zorganizowane. Tu nie ma watermilla. No to come on!
Anam igen. Ngasik igen.
Nawet jeżeli miasto nie jest nastawione na produkcję, warto budować w nim jakieś ulepszenia właśnie do produkcji, choćby po to, żeby się szybciej budowały budynki jako takie w takim mieście. Dobra. Jak się zastanawiam, może bym kurde spróbował coś tutaj podziałać na zachodzie.
Miasto barbarzyńców podbijać. Babilończycy się tutaj, kurde, już rozbijają. Hindusi też. No. Będzie ciekawie. Ale to, moi drodzy, zapraszam was na chwilę na przerwę. Zaraz wracam.